Cześć! Lubisz latać samolotem? Zostań ze mną, pokażę Ci perspektywę, której nie zobaczysz nigdzie indziej. Tym razem zabieram Cię ze sobą na mój trzydniowy służbowy layover. Od południa byłam na rezerwie, aż w końcu telefon zadzwonił, że mam lecieć do Detroit, następnie do Tampy na Florydzie, a ostatniego dnia do Dominikany. Czas spakować walizkę. Koszulę, ubrania na zmianę, kosmetyki, strój kąpielowy. Upewniam się, że mam krem z filtrem. Na wszelki wypadek zabieram też sweter. Pogoda potrafi zaskoczyć. No dobra, to w drogę. Dojeżdżam na lotnisko, zaczynamy od briefingu z załogą i każdy zabiera się za swoje obowiązki. Pogoda na trasie do Detroit jest niespokojna, dlatego kilka razy zmieniamy delikatnie kurs, by ominąć komórki burzowe i zapewnić pasażerom komfortowy lot. Dolecieliśmy na miejsce dość późno, więc czas na odpoczynek. Poranek zaczynam od śniadania, a potem spacer i poszukiwania kawy. Dobrze, że wzięłam ze sobą sweter. Pobyt w Detroit to tylko 14 godzin, dlatego na nic więcej już nie ma czasu. Z zimowego Detroit przenoszę się na ciepłą Florydę. Lot do Tampy był już spokojny i bez żadnych niespodzianek. Dotarłam do hotelu i znów czas na odpoczynek. Rano budzi mnie słońce. Kolejny lot mam dopiero wieczorem, dlatego cały dzień mogę cieszyć się tym miejscem. Standardowo kawa, śniadanie i zamawiam Ubera do mojej ulubionej restauracji przy plaży. Floryda to dla mnie magiczne miejsce. Kiedyś byłam już o krok, żeby tutaj zamieszkać. Ostatni odcinek to wieczorny lot do Punta Cana. Znów tropiki, znów wilgoć i burze, czyli powtórka z rozrywki. 24-godzinny layover to może nie wakacje, ale jeśli kończysz dzień w hotelu przy plaży w all inclusive z rytmem bachaty w tle i jeszcze ci za to płacą, no to chyba niezły deal.